Szybko. Szybko do babci.
Ja. Boże święty. Najdroższe moje.
Mała, nie szczekaj.
<laughs> O! Nie, a! <laughs> O! Już.
O.
Nic się nie stało.
Taka niespodzianka. Śliczna naprawdę. Śliczna. No dejcie spokój. Tylko nie weźcie mnie taką rozczochraną.
<laughs> Uczesana jesteś ładna. Już? Przywitałbyś się z babcią, co?
Dasz babci buziaka?
Nie spodziewałam.
Hej.
Za nic,
To jeszcze ten drugi, co?
Daj babci buziaka.
za nic na świecie.
To oddaj, a tu babci buziaka.
Babci buzi.
Nie będziemy dzwonić do cioci. Daj babci buziaka.
Buzi daj babci.
Buziaka daj babci.
A.
Ach. Nie będziemy dzwonić do cioci, kochanie.